Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do fragmentu, który zapisany jest w drugim liście Piotra, pierwszym rozdziale, piąty werset i dalej. Tam apostoł Piotr napisał tak do Kościoła. Właśnie dlatego dołóżcie starań i połączcie swoją wiarę z prawością, prawość z poznaniem, poznanie z opanowaniem, opanowanie z wytrwałością, wytrwałość z pobożnością, pobożność z braterstwem, a braterstwo z miłością. Gdy te cechy będą waszym udziałem, i to w coraz większej mierze, to nie dopuszczą one, abyście byli bezczynni i bezowocni w poznaniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Komu natomiast ich brak, ten nie widzi, jest krótkowzroczny. Zapomniał też, że został oczyszczony ze swoich dawnych grzechów. Dlatego, bracia, tym bardziej zadbajcie o stałość waszego powołania i wybrania. Dbając o te cechy, nigdy się nie potkniecie, ponieważ dzięki temu zostanie wam zapewniony szeroki dostęp do wiecznego Królestwa naszego Pana i Zbawcy Jezusa Chrystusa. W tym krótkim fragmencie Bożego Słowa, który właśnie przeczytałem, a którym dzieliłem się wczoraj podczas usługi w naszym zborze w Kole, apostoł Piotr zachęca Kościół do y, trzymania standardów, do podnoszenia standardów. Zobaczcie, że Paweł, Piotr mówi tam: dołóżcie starań, niech będą waszym udziałem. Y, Do, dokładanie starań to podnoszenie standardów, to bycie w jakichś standardach, Bożych standardach, których Bóg od nas oczekuje. A to, co zauważyłem w ostatnim czasie, myślę, że nie tylko ja, ale też wielu z nas, że w Kościele standardy zostają obniżone. W jednej z książek przeczytałem kiedyś taką historię o zegarze, który był w wiosce. Była to mała wioska, a na jej rynku znajdował się zegar, który kiedyś miał stłuczoną szybę i nikt tego nie naprawił. Za każdym razem każdy, kto podchodził, ustawiał ten zegar według swoich, według swojego zegara. W konsekwencji nikt nie wiedział, która naprawdę jest godzina. I myślę, że dzisiaj żyjemy właśnie w takim czasie. Obniżanie standardów to jest takie y, patrzenie na Boże Słowo według własnego widzimisię, według własnych potrzeb. Widzimy dzisiaj, jak obniżamy standardy i wybaczamy Boże Słowo, by zgadzało się z naszymi poglądami, z naszymi oczekiwaniami. Ale Boże Słowo nie może być y, zmieniane, Boże Słowo nie może być y, błędnie wybaczane po to, żeby tylko pasowało do naszego y, stanu myślenia, do naszych potrzeb, do naszych oczekiwań. Kiedy obniżamy standardy Bożego Słowa, to tak naprawdę lekceważymy Boga, lekceważymy Jego autorytet i lekceważymy autorytet Bożego Słowa. Dlatego też zachęcam nas do tego, żebyśmy, tak jak mówi Piotr, dokładali sta- starań, yy, yy, abyśmy właśnie podnosili te standardy, żebyśmy dokładali starań, żeby Boże Słowo nie było wybaczane, żeby Boże Słowo nie było zmieniane, ale żebyśmy my dostosowywali się do Bożego Słowa, a nie Boże Słowo do naszego życia i do naszych poglądów. Radości w Panu, pozdrawiam, do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.